Oglądać w Zachęcie jeszcze przez trzy tygodnie, do dwudziestego pierwszego lutego. Spotkanie moderował będzie pan Jacek Bożek z klubu Gaja. W spotkaniu wezmą udział tak, także pan Jacek Winiarski, rzecznik prasowy Greenpeace Polska, oraz pan Dariusz Gzyra, reprezentujący Stowarzyszenie Empatia. Mam nadzieję, że państwo wezmą aktywny udział w spotkaniu.
A pani, która nas wszystkich tutaj przedstawiała, to jest pani Magdalena Komornicka, która prosiła, żeby ją przedstawić jako Zachęta, więc pani Zachęta, a inaczej Magdalena. Bardzo bym chciał po pierwsze podziękować właśnie Zachęcie, że chce pani jeszcze coś powiedzieć. Proszę, ja oddaję choć z trudem głos.
Ja wiedziałam, że tak będzie, bardzo przepraszam. Zapomniałam, że patronat medialny nad tym spotkaniem obejmuje pismo Estillo, prozwierzęce i proekologiczne. Przepraszam bardzo.
No teraz powinny być jakieś oklaski, proszę Państwa, do tego. No, no tutaj wszystko jest okej. Bardzo chciałem podziękować Zachęcie po pierwsze za to, że zobaczyła, że oprócz sztuki, jeśli mówimy o, o zwierzętach, o stworzeniach, o, o czymś, co jest częścią naszego życia, odczuwania, bardzo często częs-, częścią naszej pracy, że zaprosiła przedstawicieli organizacji społecznych, które próbują, próbują, starają się zmienić los zwierząt. Ja myślę, że później jak dojdzie do dyskusji, ona może być ciekawa, dlatego że i przedstawiciel Greenpeace'u, i przedstawiciel Empatii, czy ja z klubu Gaja będziemy mówili o różnym podejściu, o różnych metodach, które często są podobne, ale bardzo często się różnią. Że mamy różne podejścia, że mamy różne filozofie, ale tak naprawdę łączy nas coś, co jest wspólne dla, nie tylko dla tych, którzy siedzą za tym stołem, ale przypuszczam dla wielu osób na tej sali, że myślimy o zwierzętach jako o odczuwających istotach, które bardzo często potrzebują naszej przyjaźni, miłości i pomocy. Różnimy się oczywiście w podejściu, dlatego że jesteśmy różnymi ludźmi, pochodzimy z różnych kultur, każdy nas wzrastał być może w innym domu, w innej części Polski, gdzie są różne tradycje. Ja jestem góralem. Przypuszczam, że nas górali tu na tej sali nie jest dużo. My mieliśmy zawsze w tradycji inne podejście do zwierząt niż ludzie jeszcze w innych częściach częściach Polski. I to jest bardzo ważne. Ta dyskusja jest od niedawna. To, że jest taka wystawa i że możemy na ten temat dyskutować, jest bardzo istotne. Ja bym chciał, zanim przejdziemy do prezentacji, będziemy mieli w, w trójkę prezentację naszych działań, chciałem odnieść się do dwóch dla mnie bardzo istotnych rzeczy. Bardzo często jak Państwo czytacie media, widzicie publikatory, mówi się ekolodzy bronią zwierząt. Nic bardziej błędnego. Ekolodzy zajmują się ekologią. Obroną zwierząt zajmują się obrońcy praw zwierząt lub obrońcy dobrostanu zwierząt. Są to dwie bardzo różne rzeczy i dwa bardzo różne pojęcia, które wychodzą z języka angielskiego i z nomenklatury socjologicznej, filozoficznej, która bierze początek w języku angielskim, czyli animal rights i animal welfare. Tutaj zobaczycie Państwo różne podejście właśnie ludzi, którzy mówią o animal welfare, czyli o dobrostanie zwierząt, i ludzi, którzy mówią o prawach zwierząt. Sami zdajecie sobie Państwo sprawę, że bardzo często najgorzej jest w tych, jak my to mówimy, religiach, w których są odszczepieńcy. Ja bardzo często dostaję maile, w których ktoś mówi: Panie Jacku, pan propaguje jedzenie mięsa. Ja mówię, ja nie jem mięsa, nie jem ryb także, ale nie propaguję, choć wiem, że są ludzie, którzy jedzą mięso i chciałbym zrobić wszystko, żeby tego mięsa jedli mniej i żeby zrozumieli, że mówimy o odczuwających istotach. Się bardzo cieszę, że jest, że jest tu nas trójka. Miało nas być więcej, z, z powodów choroby dwie osoby, dwie osoby nie doszły. Bardzo się cieszę, że jest tylu Państwa na sali. Mam nadzieję, że potem będzie gorąca dyskusja, będziemy się pięknie sprzeczać o animal welfare, o animal rights, ale tak naprawdę mam nadzieję, że chodzi nam wszystkim, albo większości, albo co po niektórym, o to, żeby tym zwierzętom, których nas otaczają miliardy, miliardy, żeby im było lepiej. Jacku, prezentacja? Masz swój? Masz swój, masz swój, nie oddam ci mojego.
Raz, raz. Dzień dobry, jeszcze raz się przedstawię. Nazywam się Jacek Winiarski, jestem rzecznikiem Greenpeace'u. Greenpeace to jest ta organizacja, która prezentuje bardziej y, poziom animal welfare, czyli dbania o dobrostan zwierząt, jak to określił drugi Jacek, albo pierwszy Jacek. I nigdy bezpośrednio nie zajmowaliśmy się prawami zwierząt jako takimi, dlatego też bardzo żałuję, że nie ma z nami tutaj kolegów, którzy zajmują się tylko i wyłącznie tym tematem. Dlatego ja zaprezentuję poziom, że tak powiem, globalny. Jako że jesteśmy dużą organizacją, nasze podejście do ekologii, a, a co za tym idzie do, do zwierząt, które są częścią zielonego świata, że to tak określę, jest pewnie zupełnie inne niż kolegów z Empatii czy z Klubu Gaja. I zacznę od prezentacji, od krótkiej prezentacji. To będzie około piętnastu minut.
Proszę mi przerywać, jeżeli będę za dużo ga- gadał. Przepraszam, to jest Mac. Pani Magda poprosiła nas wszystkich o przygotowanie krótkich prezentacji. Chyba nie, co?
Trzeba poprosić kogoś, kto na, na Macu się zna, żeby pomógł może.
Dobra, dobra, już jest dobrze. Mhm. Tak, tutaj gdzieś jest. Gra. To będą krótkie prezentacje po około piętnaście minut organizacji ogólnie, czym się zajmujemy w, na świecie i w Polsce, tak to przygotowałem, jakie są główne zasady funkcjonowania Greenpeace'u i metody działania, a na końcu będą, będzie też kilka slajdów, które przygotowałem specjalnie na dzisiejszy dzień, a dotyczą właśnie Greenpeace'u, a zwierząt. Proszę sobie to przeczytać na spokojnie. Kiedy wycięte zostanie ostatnie drzewo, ostatnia rzeka zostanie zatruta i zginie ostatnia ryba, odkryjemy, że nie można jeść pieniędzy. To jest nieformalne motto Greenpeace, które pierwsi, które założyciele Greenpeace'u w siedemdziesiątym pierwszym roku przyjęli od Indian Cree i do tej pory funkcjonuje w naszej organizacji, bo jest krótkie, treściwe, zwięzłe i oddaje istotę tego, czym jest ekologia według nas. Greenpeace dziś to jest duża międzynarodowa organizacja istniejąca w czterdziestu krajach świata, należąca do pięćdziesięciu organizacji międzynarodowych, działająca ponad granicami. Mamy flotę statków, które mogą interweniować w różnych miejscach globu. To są flota, może to szumnie brzmi, to są trzy statki, teraz jest czwarty budowany. Mamy także trzy miliony osób wspierających nas finansowo na całym świecie i tysiąc pięćset pracowników. Tu mówię o skali świata. To jest mapka, jak wygląda mapka świata Greenpeace'owego. To są kampanie, które prowadzimy. W ramach tych kampanii mieści się oczywiście mnóstwo zakresów tematycznych, zagadnień, ale wszystko obraca się wokół tych kilku, sześciu głównych, czyli oceanów, lasów, substancji toksycznych, energii, broni atomowej, zmian klimatycznych i inżynierii genetycznej. Dla przykładu podam, że na przykład lasy w Polsce to była obrona Doliny Rospudy, więc każdy kraj mieści się w tych kampaniach, które obowiązują cały świat Greenpeace'u. Nasze podstawowe zasady to bierny opór i niestosowanie przemocy. No to jeżeli widzimy w telewizji aktywistów Greenpeace przykutych do czegoś albo blokujących coś, to zapewniam, że nigdy z naszej strony nie występuje przemoc ani agresja. Jeżeli występuje, to występuje ze strony policji lub ochroniarzy, który, którzy czasami próbują nas stamtąd usunąć. A my robimy to w myśl większych wartości, które nam przyświecają. I czasami są to jedyne metody. Gdyby nas nie było w rozpudzie na tych drzewach, tej doliny by już nie było. Tak wszystko skończyło się szczęśliwie i droga przebiegnie taniej i, i naokoło. Działamy na całym świecie, dlatego też nie zajmujemy się poszczególnymi problemami ma-, małymi z naszego punktu widzenia, ale istotnymi pewnie dla mieszkańców danego kraju problemami się nie zajmujemy. Codziennie mamy dużo telefonów z prośbą o interwencję. Nie możemy się wszystkim zająć, ponieważ naszą, naszą zasadą jest prowadzenie kampanii globalnych, tam gdzie możemy wprowadzać rozwiązania systemowe. I trzecią naszą, naszą zasadą jest niezależność. Jest to, jest to niezależność